Witam w kolejnym odcinku S G S M Top. Dzisiaj dziewięć teleturniejów, które są znane w Polsce, a które we Francji były emitowane na antenie stacji telewizyjnej T F jeden, czy jak to woli po polsku T F jeden. E, T F jeden to jest największa prywatna stacja telewizyjna i w ogóle największa stacja telewizyjna we Francji. I, e, jej fenomen polega na tym, że powstała w latach trzydziestych jeszcze, kiedy to telewizji było ma- bardzo mało. I do roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego siódmego była to telewizja publiczna. Dopiero w osiemdziesiątym siódmym roku, e, tę telewizję sprywatyzowano i dopiero wtedy, e, jej właściciele, nowi, zaczęli, e, ściągać do Francji, e, różne formaty z zachodu. Ze Stanów, z Wielkiej Brytanii i tak dalej. No. I co ciekawe, we Francji, jak już kiedyś mówiłem, nie ma telewizyjnej jedynki. To właśnie T F jeden było odpowiednikiem polskiej T V P jeden. Ale to zostawmy. Przechodzimy teraz do meritum, czyli dziewięć teleturniejów w T F jeden, które są znane w Polsce. I w tym miejscu zaznaczam, że jak już tradycyjnie na kanale, moim drugim kanale Allien Spartans pojawi się lista siedmiu programów T F jeden, które nie są teleturniejami, a które również są znane w Polsce. Link do tej listy macie w opisie. A teraz lecimy. dziewięć teleturniejów T F jeden, które, y, są znane w Polsce. Ułożone zostały przypadkowo. I nie ma lepszy gorszy. Numer jeden. Milionerzy. Numer dwa. Najsłabsze ogniwo. Numer trzy. Dobra cena. Numer cztery. Familiada. Numer pięć. Postaw na milion. Numer sześć. Koło fortuny. Numer siedem. Idź na całość. Numer osiem. Jeopardy, czyli Wabank. I numer dziewięć. Gilotyna. Dziękuję Wam za uwagę. Przypominam jeszcze raz, na Allien Spartans lista siedmiu programów T F jeden, które nie są teleturniejami, a które są znane w Polsce. Link w opisie. Teraz Wam dziękuję za uwagę. Oglądajcie, subskrybujcie, zostawcie łapki w górę. Do zobaczenia!